Dla tej sprawy.
To ile jest wampira z Zagłębia w, w tym filmie?
Wie pani co, to, to trudno w jakiś sposób jakby wy, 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 wyliczyć procentowo.
Procentowo.
Nie, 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 nie potrafię tego zrobić jakby, e, że to jest, nie wiem, sześćdziesiąt pięć do tam, nie wiem, trzydziestu pięciu, et cetera.
Mhm.
Nie, znaczy ja myślę, że to jest tak, że wie pani co, że mm, często tak jest, że jeżeli się, ja robiłem wcześniej film dokumentalny, dokument ma swoje ograniczenia. Często tak jest, że żeby powiedzieć o istocie rzeczy, musimy w jakiś sposób pozbyć się pewnych mm, wątków, pewnych motywów, skupić się na czymś jakby takim, na pewnym elemencie, e, który, w jakiś, który się w jakiś sposób zmetafo-, zmetaforyzuje na całość.
Mhm. Mhm.
A teraz jakby <laughs> już schodząc jakby do konkretu, myślę, że to jest tak, że, że o tej sprawie tak jeden do jeden to nie dałoby się dobrze opowiedzieć. Takie jest moje zdanie, znam tę sprawę dobrze.
Mhm.
Dlatego, że sprawa wielowątkowa, wielomotywowa i trzeba było po prostu podejmować i trzeba było jakby posłużyć się fikcją, żeby te dotrzeć do istoty rzeczy, żeby tę sprawę tak naprawdę wyjaśnić, a nawet widzowi zrozumieć.
A udało się wyjaśnić tę sprawę?
Znaczy wyjaśnić to, co się stało, może nie wyjaśnić sprawę, bo to nie było, prawdę mówiąc, moim, moją motywacją, że to, bo moim zdaniem, a coś na ten temat, na temat tej sprawy wiem, to jest jedna z takich spraw nierozwiązywalnych już teraz.
Mhm. Mhm.
Wiele osób nie żyje. Eee, I jakby
Ale wiem, przepraszam, że spotkał się pan na przykład z przyjacielem e, głównego bohatera, tak, tego milicjanta prawdziwego, e, który był jego takim najbliższym współpracownikiem i który jednak dobrze się o nim wypowiadał.
tak, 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 tak.
Mimo wszystko, mimo tego, co zrobił i jak bardzo się zmienił przez to, przez to śledztwo.
Znaczy myślę, że to akurat jakby to, o czym pani mówi, to gdzieś tam, to było dawno temu, właśnie te osiemnaście czy dziewiętnaście lat temu, że gdzieś to, co on powiedział wtedy, e, mówiąc o oficerze, który prowadził to śledztwo, że jej swoim przyjacielu, który gdzieś tam jego w pewnym momencie źle potraktował, dlatego że on miał inne zdanie.
Mhm.
E, a, a powiedział, że wie pan co, jeżeli ktoś miał w tej, w naszym kraju złapać tego sławnego, tego wampira, to tylko on. Bo on naprawdę świetną gliną.
Mhm.
Tylko że gdzieś ambicje, sytuacja, presja, to wszystko spowodowało, że nagle on się bardzo zmienił.
Mhm. Mhm.
I tam zresztą zapamiętałem, gdzieś ten film jest jakby o tym, właśnie o tym wymiarze ludzkim, aspekcie ludzkim.
Mhm. Ale jest też, no właśnie, właśnie jest też o tym, że ten kat się zaprzyjaźnia z tą ofiarą, a ofiara z katem.
On jest najważniejszy.
Czy to jest prawdziwe, czy to jest wymyślone na potrzeby filmu? Bo to jest bardzo intrygujące. Czy to w ogóle jest możliwe?
Wie pani co, trochę kuchni takiej, takiej jakby warsztatowej wolałbym zachować dla siebie. E, to jest na pewno prawdopodobne, to jest wiarygodne.
To jest częściowo może prawdziwe, ale na ile prawdziwe, to wolałbym zachować dla siebie.
A o czym dla pana jest ten film, jakby pan miał w, w dwóch, trzech zdaniach powiedzieć? O czym?
W jednym słowie mogę to powiedzieć. To jest film o uwikłaniu.
O uwikłaniu.
Tak. To jest film, tak, to jest tak.
Jest bardzo współczesny. Współczesne uwikłanie.
Tak, tak, ale wie, moim zdaniem, wie pani co, to jest tak, że ja chciałem zrobić współczesny film, bo jakby to była motywacja, żeby to w ogóle wrócić do tej historii, bo rozliczanie się w dwa tysiące szesnastym roku z P R L-em, rozliczanie się nawet z tą konkretną sprawą, która jest taką sprawą, tak jak powiedziałem, nierozwiązywalną.
Mhm.
Ja się rozliczałem z tą sprawą z P R L-em w latach dziewięćdziesiątych, robiłem dokument, który miał coś nowego do powiedzenia, bo doszedłem do nowych faktów, te fakty odkryłem.
Mhm.
E, teraz tak naprawdę był dla mnie ważny ten aspekt ludzki. I to było najważniejsze. Jakby oczywiście gdzieś tam ta sprawa jest w tle i gdzieś do tej sprawy film odniósł tam jakiś sukces, przynajmniej na festiwalu w Gdyni i jakby te osoby, które, z którymi się spotykałem gdzieś tam na, na tych przedpremierach, które były tego filmu, gdzieś one jakby no gdzieś odkryły w internecie mój film, przeczytały to, to i tamto, czyli gdzieś jakby ta sprawa poprzez jakby tę historię, która jest tylko inspirowana, ją, ją jakby tak, że to jest taka sprawa, która by, i była, jest znana, ale trochę zapomniana, dlatego że jakby tak dużo się dzieje w naszej rzeczywistości, że gdzieś są jakby no, nowe sprawy medialne, może ważniejsze i może trzeba było zrobić ten film właśnie z tej innej strony, żeby tę sławną sprawę odświeżyć.
Mhm. Przywrócił pan żywot tej sprawie. Mhm. Mhm.
To się akurat udało.
Ale chciwość i ambicja jest ciągle żywa.
Tak, znaczy wie pani, zależało mi na takim wymiarze jakby współczesnym, znaczy wie pani co, jeżeli historia jest uniwersalna, jeżeli problem głównego bohatera, jego dylematy są uniwersalne, to one zawsze będą współczesne, dlatego że są właśnie uniwersalne.
<laughs> Mhm. Mhm.
Jak reżyserzy mm, biorą się za Macbetha, to tak naprawdę ich nie interesuje historia Szkocji, tylko ich interesuje to, co się dzieje z człowiekiem.
Człowiek. Mhm. Bo zawsze najważniejszy jest człowiek.
Tak, interesuje człowiek. I to jest i człowiek, dokładnie. Zawsze najważniejszy jest człowiek.
Nawet jeśli jest wampirem. Dziękuję bardzo.